Szczęść Boże. Szanowni Państwo, rozpoczynamy wakacje, czas urlopów, wyjazdów w góry, nad morze, za granicę, ale jest to także czas pielgrzymek, przede wszystkim do sanktuariów maryjnych, znowu czy to w Polsce, czy gdzieś w okolicy, czy do sanktuariów zagranicznych, na przykład we Włoszech. Jednak w naszym kraju przede wszystkim pielgrzymujemy na Jasną Górę, do Częstochowy. Dlatego dzisiaj naszym gościem jest ksiądz Michał Siduniak, dyrektor pieszej pielgrzymki na Jasną Górę z diecezji drohiczyńskiej, który opowie nam trochę o tym, jak wygląda pielgrzymka od kuchni i przygotowania, a także kto i dlaczego na taką pielgrzymkę chodzi. I chciałbym zacząć od tego pytania, to znaczy w dzisiejszych czasach, kiedy mamy już tyle możliwości, kiedy dzieci, młodzież, osoby pracujące, emeryci mogą sobie ten czas urlopu i wakacji doskonale zorganizować, dlaczego akurat warto iść na Jasną Górę i ten czas, to znaczy kilku albo kilkunastu dni, spędzić w ten sposób na trasie?
Witam, szczęść Boże. Dobre pytanie. Pielgrzymka nie jest tylko spędzeniem czasu. My zawsze, gdy wyruszamy na pielgrzymi szlak, mamy jakiś cel. Chcemy przede wszystkim wniknąć w głęb siebie, pójść też z jakąś intencją, albo przede wszystkim zastanowić się nad swoim życiem. Gdy się spojrzy wstecz, my już 35 rok jako pielgrzymka diecezji drohiczyńskiej idziemy na Jasną Górę, to rzeczywiście takie proste, zwykłe statystyki pokazują, że tych pielgrzymów jest proporcjonalnie mniej, ale z drugiej strony idą przede wszystkim ci, którzy chcą na tą pielgrzymkę iść, czyli którzy mają jakiś cel, którzy potrafią zrezygnować często z sezonowej pracy, z urlopu właśnie, z czasu spędzonego tylko w takiej formie relaksu, po to, żeby po pierwsze dojść na Jasną Górę, ale to, co jest też charakterystyczne dla pielgrzymki, przeżyć ten czas duchowych rekolekcji w drodze. I ja po 3 latach bycia dyrektorem pielgrzymki, przed właśnie tym okresem też kilkukrotnie szedłem na Jasną Górę. Jestem zwolennikiem tej tezy, która mówi o tym, że czas pielgrzymki, czas tej drogi jest ważniejszy, aniżeli sam moment dojścia na Jasną Górę, który jest takim kluczowym, można powiedzieć, taką wisienką na torcie, tak? Ale to, co się dzieje w drodze, czas relacji, ludzkiej życzliwości, wysiłku i trudu też oczywiście, który pewnie z takiego pierwszego momentu ludzi trochę zniechęca, to są najważniejsze momenty, które są, można powiedzieć, taką drogą do serca człowieka.
Oczywiście, dziękuję. To doprecyzujmy trochę tak dla naszych widzów, bo każda diecezja ma swoją grupę, swoją pielgrzymkę, organizuje się w pewien sposób samodzielny. Ja jestem z Olsztyna, z diecezji warmińskiej, mamy naszą pielgrzymkę, diecezja drohiczyńska, diecezja lubelska. Właściwie no, Z każdego województwa i nie tylko taka pielgrzymka wychodzi, ale w twojej grupie, w tej grupie drohiczyńskiej, ile mniej więcej idzie osób, w jakim też przekroju wiekowym?
To znaczy idą w naszej pielgrzymce 4 grupy. Jest to związane z takim podziałem na dekanaty. W tamtym roku mieliśmy 634 pielgrzymów. Większość pielgrzymów stanowią osoby już w wieku powiedzmy starszym, w średnim wieku, ale też mamy sporo dzieci. W tamtym roku do 12 roku życia naliczyliśmy 76 dzieciaczków. To jest taką moją wielką radością. Zawsze w Kłomnicach w przedostatni dzień pielgrzymki mamy takie wspólne zdjęcie. Można powiedzieć, że dla współczesnego pielgrzymowania takim momentem granicznym była pandemia, bo w pandemii wiadomo, że też ruch pielgrzymkowy wygasł albo został ograniczony do minimum. W naszej diecezji było tak, że grupa samych księży poszła na Jasną Górę po to, żeby ten szlak przetrzeć, ale potem już wracając do tego, gdy ginęły te wszystkie obostrzenia, pielgrzymka wraca do swojego stanu sprzed pandemii. Było tam 400 osób, 500, teraz 600, więc jest to zainteresowanie. Aczkolwiek u początku naszej pielgrzymki blisko 2000 osób wychodziło na Jasną Górę. Więc tak jak powiedziałem, 4 grupy, 600 osób. Pierwszy 13 sierpnia to jest trasa naszego pielgrzymowania.
To na czym polega fenomen tej pielgrzymki? Dlaczego akurat ten sposób przeżywania swojej wiary? Dlaczego nie jakieś rekolekcje? Przecież wakacje to też jest czas, kiedy można jechać na rekolekcje w ciszy, kiedy można zamknąć się w klasztorze, czy na wszelkie inne formy wyjazdów akurat parafialnych. Jakby na czym polega ten fenomen, że ktoś dochodzi do takiego pomysłu, że warto będzie iść, będzie modlić się w trasie i także męczyć się po to, żeby dojść na Jasną Górę?
Obecny już kardynał Grzegorz Ryś kiedyś, uczestnicząc w pielgrzymce swojej archidiecezji, powiedział, że pielgrzymka łączy wszystkie wymiary Kościoła. Można tam doświadczyć braterstwa, modlitwy, wysiłku, cierpienia, właśnie wspólnoty. Jest to też wielkie zaangażowanie z jednej strony masy ludzi, ale też zaufanie Bożej Opatrzności. My od swojej ludzkiej strony chcemy zapewnić wszystko, ale wiemy, jak życie jest nieobliczalne i jak różne są sytuacje. I wielu ludzi wychodzi na szlak pątniczy z tą nadzieją, że przejdę cały szlak, że zaniosę swoją intencję na swoich nogach. I czasami ludzie, którzy po kilka lat chodzą bez żadnych problemów, tego konkretnego roku nie są w stanie dojść do Jasnej Góry. Niemniej jakby sam fakt właśnie grupy, tej siły, takiego doświadczenia, które wydaje się po ludzku nierealne, na własnych nogach przejść 372 kilometry, prawda? W takiej atmosferze też. To mnie zawsze porusza, gdy idziemy przez różne miejscowości naszej ojczyzny i diecezji, gdy młodsi, starsi ludzie stoją przy drodze, przy krzyżach, pozdrawiają nas, płaczą i mówią, że to jest potężne świadectwo, z którym nikt nie dyskutuje. Dzisiaj pielgrzymka nabrała też takiego charakteru, że trzeba ją promować, tak? Bo wiemy, że w świecie, także w tym świecie religijnym, duszpasterskim, jakieś takie formy marketingu i prawa funkcjonują. I na przykład to, co przekonuje naszych pątników, to są relacje na żywo, które przez media społecznościowe prowadzimy, gdzie wszyscy doświadczają tego, że jest, nie wiem, 7, 8, 9 dzień pielgrzymowania, jesteśmy zmęczeni, spaleni już gdzieś tam, a z drugiej strony jest radość, entuzjazm, poczucie też siły. No i to, co się wiąże jakoś nieodłącznie z pielgrzymką, jest to wiara w cuda, których Bóg przez Matkę Najświętszą w tym czasie tym, którzy o to proszą, udziela.
No właśnie, chciałbym o to zapytać. To znaczy, ja też jako pielgrzym widziałem, wiem o tym, że tam na trasie dzieją się czasami rzeczy wielkie, żeby nie powiedzieć po prostu cuda. Czy masz może w pamięci jakąś historię, którą warto tutaj przytoczyć, tego działania Pana Boga, nawet w jakiś taki prosty sposób, no ale w czasie pielgrzymki?
Na pewno takim mocnym doświadczeniem jest świadectwo jednego z naszych pątników, który dzisiaj bardzo mocno angażuje się w organizację pielgrzymki, który właśnie złożył Matce Najświętszej taki ślub, który tym świadectwem dzieli się wielokrotnie na pielgrzymce, na spotkaniach pielgrzymkowych. Przez kilka lat ze swoją małżonką starali się o potomstwo i nie mogli tego potomstwa otrzymać, więc brat ten złożył taki ślub, że jeżeli otrzyma to potomstwo, to dopóki będzie miał siły i możliwości, Pan Bóg na to pozwoli, będzie się angażował w pielgrzymkę. I rzeczywiście tam po kilku latach, bodajże po 8, z medycznego punktu widzenia coś bardzo trudnego w perspektywie wiary się udało. Ten sam człowiek opowiadał, że kiedyś szedł na Jasną Górę już z podjętą decyzją wstąpienia do Wyższego Seminarium Duchownego w Drohiczynie i ostatniego dnia, gdy wychodził w Częstochowie z bramy przy kościele świętej Barbary, żeby wrócić do domu, tam w bramie spotkał swoją kandydatkę i obecną żonę. Więc Pan Bóg takimi różnymi drogami prowadzi. Znam człowieka, który bardzo mocno modlił się o to, żeby uregulowała się sytuacja jego dziecka i po pierwszej pielgrzymce od razu, gdy wrócił, syn podjął decyzję, że zawrze związek małżeński ze swoją narzeczoną.
Niesamowite. To są rzeczywiście piękne historie. <clears throat> Poza tym też na pewno pielgrzymka wiąże się z tymi intencjami, które tam się zanosi. Czy możemy powiedzieć też parę słów na ten temat? No, jak to jest, że tyle osób, tych, którzy idą z konkretnymi intencjami, czy które spotyka się na trasie, przekazują pewne intencje modlitewne, proszą o to, żeby zanieść je do tronu Matki.
Gdy już dochodzimy 13 sierpnia, staramy się w takim ładnym, dużym opakowaniu wszystkie te intencje na mniejszych, na większych karteczkach złożyć przed obrazem Matki Bożej. W naszej diecezji jest coś takiego jak duchowe pielgrzymowanie. Wiele osób przez lata pielgrzymowało na Jasną Górę. Dzisiaj ze względu na wiek, choroby tego nie mogą czynić, ale na tych karteczkach zapisują te intencje. My, gdy idziemy na Jasną Górę, to w miejscowościach, gdzie odpoczywamy, gdzie mamy nocleg, wielu ludzi też nam te intencje przekazuje.
Wierząc bardzo mocno we wstawiennictwo Matki Najświętszej i też w tę ofiarę, którą my rzeczywiście składamy, bo ta modlitwa, jak każdy zdaje sobie sprawę, wymaga więcej. Popatrzmy w takim życiu codziennym, tak? Często jest nam gdzieś się ciężko zmusić do modlitwy w domu, a tutaj się idzie, jest godzina 15, koronka do Bożego Miłosierdzia, nie wiem, wychodzimy z Kołbieli na przykład, my tak któregoś roku, miasto jest zakorkowane, remont mostu i ludzie idą, wtedy się modlą, nie? I rzeczywiście jest taki strach, zmęczenie, lęk, ale wtedy ta modlitwa jeszcze bardziej płynie. I mamy też takie właśnie po drodze świadectwa i odpowiedzi, że wierzymy w to, że dzięki Państwa modlitwie, dzięki Waszemu zaangażowaniu w naszej rodzinie wiele rzeczy się uporządkowało.
Się zmieniło. To na koniec, bo już powiedzieliśmy o tym, dlaczego warto chodzić na pielgrzymkę, że tyle osób przecież chodzi co roku, mimo różnych przeciwności. Ale jeżeli ogląda nas jakaś młoda osoba, która myśli, tak, podoba mi się pielgrzymka, chciałbym, chciałabym iść, ale boję się, że na przykład nie dam rady, albo nie wiem, gdzie się zgłosić, albo że nie wytrzymam. Co byś jej doradził?
Od strony takiej logistycznej, każda z pielgrzymek ma swoją stronę internetową, stronę na portalach społecznościowych. Wszystkie informacje tam są. Nie ma się czego bać, bo też w pielgrzymce towarzyszą samochody służb, mamy służbę medyczną. Są czasami takie dni, że ktoś rzeczywiście nie da rady iść i wystarczy, że podjedzie jeden dzień albo jeden etap i po prostu regeneruje mu się organizm, wchodzi w ten tryb i nie ma problemu. Potem idzie. My naprawdę staramy się zatroszczyć o wszystko i warto spróbować. Jeżeli ktoś ma taką myśl, przecież muzułmanie mają tak, że przynajmniej raz w życiu muszą tak do Mekki pójść w pielgrzymce, więc myślę, że każdy chrześcijanin, każdy katolik powinien pielgrzymki spróbować, bo to jest taki czas poznawania siebie i to, co na przykład mówią rodzice dzieci, które z nami pielgrzymują, bo my się staramy, żeby pielgrzymka miała charakter też taki rodzinny, to, że rodzice małych dzieci mówią, że mają mniej obowiązków na pielgrzymce niż w domu, bo pielgrzymka się o wszystko zatroszczy. Dzieci się bawią z innymi dziećmi, jest zapewniony nocleg, jedzenie.
Tworzy się taka jedna wielka rodzina.
Wielka jedna rodzina się tworzy i po prostu wszystko od rana, od 5 rano do 21 jest zapewnione. Służby czuwają, po prostu trzeba iść i to, co jest jakby dla mnie kluczem do pielgrzymki, właśnie w kontekście modlitwy. To modlitwa ustawia nam cały dzień. Wstajemy rano, msza święta, godzinki, pacierze, konferencje, różaniec, koronka, adoracja.
Oczywiście.
Mamy cały dzień tak dobrze wykorzystany, cieszymy się z niego, no i mamy poczucie spełnienia tego, że kolejny etap jest już za nami.
Jasne. Dziękuję za tę rozmowę. Cóż powiedzieć na koniec, trzeba znaleźć wygodne buty i widzimy się na pątniczym szlaku.
Dziękuję bardzo. Zapraszamy. Szczęść Boże.
Dziękuję pięknie.
Pozdrawiam.
Szczęść Boże.